Takie inwestycje należą do rzadkości. W Stargardzie powstał budynek z mieszkaniami dla osób starszych. Jest elementem większego zespołu mieszkań komunalnych wybudowanych przez lokalny TBS. Forma segmentów odwołuje się do kształtu typowego domu, jednak ścięcie połaci dachów dodało masywnym bryłom lekkości. Z daleka dom wygląda jak trzy osobne, co nadaje mu kameralny charakter. Z tyłu, między segmentami, powstały półotwarte patia. Widok na zieleń i wysokie drzewa, a także przydomowe ogródki to istotna wartość dla lokatorów. Bryły połączone są na poziomie parteru oraz łącznikiem na pierwszym piętrze. Strefę wejścia oraz ściany łącznika wyróżniono grafitowymi tynkami i ciepłą barwą drewna. Segmentom przyporządkowano różne kolory: żółty, czerwony lub niebieski. Różnicowanie barwą ścian i podłóg z linoleum ułatwia orientację we wnętrzach. Korzystanie z budynku ułatwiają też windy oraz brak barier architektonicznych. Są tu także czytelne piktogramy oraz wypukłe oznakowanie mieszkań. Kilkanaście niewielkich, ale samodzielnych lokali uzupełniono miejscami do wspólnego użytkowania, świetlicą i kuchnią. Budynek otwiera się na otoczenie, oferując miejsca wypoczynku na świeżym powietrzu. Na pierwszym piętrze wygospodarowano obszerne tarasy. Połączenie funkcjonalnych rozwiązań z przemyślanymi detalami złożyło się na przyjazną przestrzeń dla seniorów.